Tak więc po rozmowie z właścicielem doszliśmy do wniosku, że nie zmieniamy paska w tym momencie, ponieważ wygląda to wszystko dość dobrze, dość świeżo. Napinacz mamy rok trzydziesty pierwszy tydzień osiemnastego lub dziewiętnastego roku. <clears throat> To jeżeli było, <clears throat> przepraszam, coś po tej dacie było robione. Yy, jedyne co zrobimy tutaj, widzicie, mamy zablokowany tutaj wajek, yy, rozrządu. Na dole mamy delikatnie przestawiony rozrząd, tak o jeden pół ząbka. Tutaj mamy delikatnie nie naciągnięte, więc co sobie zrobimy, to sobie poluzujemy teraz napinacz, poluzujemy kółko od rozrządu, czyli śrubka mała, śrubka duża. Poluzujemy kółko od pompy i po prostu ustawimy rozrząd na znaki tak jak powinien być, czyli trzeba będzie cofnąć wał i napiąć pasek tak, żeby strzałka, która tutaj ją widzimy, pokrywała się z tym wycięciem, bo w tym momencie się nie pokrywa. Troszeczkę tutaj, o, tu luźno nie jest, tu jest ok, no ale trzeba to poprawić. Zostawiamy tak jak na razie jest. <clears throat> Pasek alternatora też bardzo dobrze wygląda. Rolka elegancko z napinaczem, nie, nie ma tutaj żadnych luzów, hałasów i tak dalej. Więc po prostu rozrząd mamy sprawdzony, wygląda dobrze, poprawnie, więc składamy to z powrotem, tak jak mówię. Poprawimy sobie tylko go delikatnie i zobaczymy później, jaki jest kąt. Tak więc ja biorę się do roboty, a dla Was jakiś mały timelapsik. Tak więc mamy rozrządzik już ustawiony, wszystko poprawione, tam mamy zero, tu mamy zero, napinacz jest napięty. Może wam to pokażę.
O. Dopiero co blokady tu powyjmowałem. Napinacz powinien wyglądać mniej więcej w ten sposób. Tam mamy zero. No. Tak więc wszystko jest skończone. Można to składać. Przekręcę jeszcze ze dwa razy wałem. Zobaczę, czy to wszystko się pokrywa i składam. Tak więc mamy już dwa razy wał przekręcony. Zobaczcie, mamy tutaj blokadę już założoną. Tam na wale pokrywa się napinacz. Tak powinien wyglądać, tak wygląda. Tak więc możemy składać wszystko do kupy. Zobaczcie, tu nam się pokaże, pokazuje yy, numer z paska. Niestety na pasku nie mamy żadnych dat. To nie można sprawdzić, kiedy to było zakładane. Tylko na napinaczu znalazłem, ale nic. Mamy cały już napis, zobaczcie. Wygląda to dość świeżo. Napis jeszcze naprawdę jest bardzo, bardzo widoczny. zero cztery L sto dziewięć sto dziewiętnaście A równa się D. A zobaczymy, jak nowy wygląda. Mamy tutaj nasz nowy pasek z literką D. Zobaczmy, co to za numer. Wszystko jest tak samo jak na, na tamtym. Tak więc cóż mogę powiedzieć? Nie ma naprawdę sensu tego zmieniać. I znowu pokona, pogoda mnie pokonuje. Znowu mi tutaj pada. Ech, chciałbym to dzisiaj skończyć. Nie lubię, jak mi trupy stoją za długo na podjeździe. No dobra, przestało padać. Zakładamy obudowę. Ale to już my się zobaczymy przy odpalaniu. Nie będę was tutaj zamęczał. Tutaj w sumie nie ma co pokazywać. Tak więc sobie poskładam to wszystko do kupy, a wam pokażę już samo, sam proces odpalania.
Ostatnia rzecz została i będziemy odpalać. No jeszcze płyn trzeba będzie wlać, tak? Bo to bez płynu zapalić można. Ale już jeżeli chodzi o pracę tutaj, żeby to pracowało, to raczej nie. Dobra, dziesiątka, jedziemy. Okay. Trzeba będzie troszeczkę tutaj spędzić czasu, żeby układ nam się odpowietrzył, jeżeli chodzi o paliwo, bo mamy teraz pusty filtr.
Więc parę razy trzeba będzie albo kluczykiem przekręcić, albo silnikiem kręcić. Zobaczymy, jak to będzie w tym przypadku. Ok. Zakładamy klamerki, opaski i zaraz będziemy mogli odpalać. Kurde, nie lubię tych opasek. Z tego względu, że się one wyginają strasznie. No dawaj. Już dużo ci nie brakuje. O, zakładamy sobie go. Ją sobie w to samo miejsce. Teraz tą. Blaszki. Dobra, ostatnia. Dobra, to mamy. Teraz sobie to tutaj zakryjemy. Ok. No i co? W sumie możemy podjąć próbę odpalenia. Dokręcimy sobie tutaj filtr. Miejmy nadzieję, że tutaj nic się nam dziać nie będzie. Ok. Mamy dokręcone. Możemy, możemy odpalać. Zobaczmy, co to będzie się działo.
Paliwo nam się ładnie pompuje. Mamy nadzieję, że nam się układ odpowietrza. Teraz będziemy zapalać. Zapalił. Wycieków żadnych nie ma. No ale to trzeba poczekać, niech się rozgrzeje. Sprawdzimy sobie kąt. Jakby mniej troszeczkę dzwoni, nie wiem czym to spowodowane. No dobra, niech się rozgrzewa, ja zakładam nadkole. No powiem wam, że teraz nic nie dzwoni. Wcześniej nam tutaj coś dzwoniło, nie wiem, może to było powiązane z samym rozrządem. Teraz jest cisza. Tu jeszcze zauważyłem, że ta podkładka pod zderzakiem jest tutaj nie włożona, tak jak trzeba. Zobaczcie, ona tak powinna być. Nie powinna tutaj żadne, żadne klipsy nie powinny wystawać. Tak więc zaraz sobie to przymocuję, tak jak powinno być.
No i co? Zakładamy podłogę i się powoli żegnamy tutaj z tym trupem. Dieselek sobie chodzi. Wydaje mi się, że troszeczkę jest ciszej niż było przed sprawdzeniem tego rozrządu. A teraz podłączymy sobie V C D S-a i zobaczymy kąt. Tak więc wchodzimy sobie, zrobimy sobie autoskan, tak na wszelki wypadek zobaczyć, czy jakieś błędy się nie pojawiły. Wszystko jest czyste na razie. Wchodzimy w silnik, tu pamiętacie, były błędy, których nie było widać na full scanie. Nie ma teraz nic. No i zobaczmy sobie, jak wygląda nasz kącik. Było minus dwa z kawałkiem. Mamy praktycznie ideał zero trzynaście. No to cóż mogę powiedzieć. Robota wykonana jak trzeba, moim zdaniem. Chyba że ktoś ma inne pomysły. Ciepło mi się tu zaczyna robić, tak więc yy, no, system nam się, no, może nie tyle co się odpowietrzył, co to po prostu działa prawidłowo, no bo całego płynu żeśmy tutaj nie spuszczali. Przejadę się jeszcze, zobaczę, jak to wygląda i zmienimy sobie na koniec filtr kabinowy. No i to tyle. Mamy nasz filterek kabinowy. I teraz tak, mamy tutaj taką piankę pod spodem, ja już ją zdjąłem. Mamy klapkę. Zdejmujemy tą klapkę i mamy dojście do naszego filtra. Łatwy dostęp, prosty, bez żadnych wariacji. Więc zaraz sobie to zdejmę i filtr będzie zmieniony. Filtr mamy już zmieniony. Teraz zobaczymy sobie, jaka data na nim widnieje. Może jest, patrzcie, osiemnasty rok. No to tak troszeczkę dochodzę do wniosku, że w osiemnastym był robiony jakiś taki większy serwis i rozrząd też był zmieniany. Dobra, wykasujemy sobie teraz inspekcję olejową.
Bo jeszcze mamy na dashboardzie inspekcję. I to będzie na tyle. O, to musi zniknąć. To zobaczymy sobie, jaka inspekcja jest tutaj nam potrzebna. Zobaczmy sobie opcję. Mamy, oj, chyba trochę daleko. Serwis i mamy informację serwis olejowy za dwadzieścia dziewięć dni i to sobie skasujemy. Serwis mamy już skasowany. Zobaczcie, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, dziewięć tysięcy mil. Inspekcja dwadzieścia tysięcy mil, trzysta sześćdziesiąt sześć dni. Dobra, to na tyle. Chciałbym Wam podziękować za oglądanie oczywiście, za cierpliwość. No i co? Do zobaczenia w kolejnym materiale. Jeszcze sobie sprawdzimy olej. Praktycznie pięć litrów oleju wlałem. Teraz Wam pokażę, ile zostało. Zobaczmy, jaka jest, jaki jest poziom. Mamy troszeczkę, tak, trzy czwarte bym powiedział. Teraz Wam pokażę, ile zostało oleju. Tyle oleju zostało. Ile tu mogło zostać? Setka. Może trochę więcej niż setka. Jakaś duża ta bańka jest. Właściciel dostanie. Będzie miał na dolewki ewentualnie. Jesteśmy jeszcze na przejażdżce próbnej, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok. Powiem Wam, że ten dźwięk, co wcześniej słyszałem, taki takie chrobotanie, takie ch, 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 ch. Nie wiem, czy pamiętacie, jak coś, to w pierwszym filmie, w pierwszym materiale, w pierwszym materiale o tym trupie tam jest. To powiem Wam, że teraz tego nie słyszę.
Wcześniej było takie, słuchaj, no, dziwny dźwięk, nie, nie wiem, nie słyszałem wcześniej takiego dźwięku w, w autach. Teraz wydaje mi się, że jest, że jest lepiej. Co prawda pada deszcz. Napierdzielają mi te wycieraczki. Niewiele słychać. Tak, żeby się dosłuchać czegoś, szczerze mówiąc. Ale wydaje mi się, że nie ma, nie ma tego. Taki dziwny efekt jakiegoś chorobotania był wcześniej. Teraz tego nie ma. I tak samo to dzwonienie, co było, też to zanikło. Też tego nie czuję, więc nie wiem, czy poprawne ustawienie rozrządu miało na to wpływ, czy ja po prostu wziąłem i coś dokręciłem, coś było luźne, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Ogólnie w sumie auto jak jeździło, tak jeździ. Sobie je porządnie tutaj nagrzejemy, żeby temperatura skoczyła do dziewięćdziesięciu, żeby zobaczyć, czy płynu nie brakuje. Tak faktem spuściłem płyn do wiadereczka i wszystki ten płyn, który spuściłem, to go wlałem z powrotem. Nic mi nie, nic mi nie umknęło, tak więc poziom powinien być jak najbardziej w porządku, no ale trzeba to jeszcze zweryfikować. Olej widzieliście, jest tak, można powiedzieć, że jest trzy czwarte oleju, tak więc jest w porządku z olejem, resztę oleju dostanie właściciel, sobie tam będzie dolewał, korygował, cokolwiek będzie chciał z tym olejem zrobić, to sobie go zachowa. Co tutaj? Może tak. Moją gębę będzie widać lepiej. Ciężko mi powiedzieć, czy to jest auto mocniejsze niż było, czy, czy jest tak jak... <laughs> Czy jest mocniejsze niż było, czy jest tak jak było. Ciężko mi powiedzieć, no to, to właściciel będzie musiał sobie ocenić. Jeździ na co dzień, to, to na pewno jakieś tam różnice wyczuje. Ja zrobiłem swoje.
Tak jak mówię, wydaje mi się, że te dźwięki, które były wcześniej, one znikły, ale to też może być tak, że moja, moja percepcja jest zaburzona z tego względu, że coś robiłem i wydaje ci się, że coś naprawiasz i naprawiłeś. Takie placebo. W każdym bądź razie żegnamy się z tym trupem powoli. Jeszcze sobie zobaczymy V C D S-a i jak wygląda nasz kącik. Było minus dwa z kawałkiem. Zobaczymy, jak jest teraz.